Dzień dobry wszystkim. Kontynuujemy naszą podróż w Cluster Trucku. Niestety musimy się lekko cofnąć. Ja już miałem okazję to przejść, ponieważ miałem problemy techniczne i niestety zapis się nie udał. Niestety jakiś problem z dyskiem, także jeszcze raz będziemy to przechodzić. Średniowiecze i następny świat. Tutaj główną przeszkodą jest właśnie są różnego rodzaju młotki, katapulty i inne tego typu rzeczy. Jednak sam świat w sobie jest dosyć przyjemny i poza kilkoma momentami całkiem fajnie się w niego gra. Jest jeden z takich mniej stresujących, ponieważ no, opiera się właśnie o, te, o tego typu rzeczy, co dość łatwo jest przewidzieć, przynajmniej w czystej teorii. W praktyce to czasami bywa gorzej, ale no myślę, że nie pójdzie to jakoś zbyt źle i będziemy mieli okazję skończyć wszystko w czasie takim dosyć realnym, co mam nadzieję dla wszystkich będzie bardziej, ojejku, komfortowe. Dobra, tutaj w tym momencie, jak widać, doszły nam a, jakieś takie podbijaczki z dołu, ale no tutaj wystarczy w miarę. Dobra, tutaj ta ciężarówka się i tak pojedzie, co prawda trochę krzywo, ale dojedzie, także, także to mamy już załatwione. O, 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 okej, dobra, udało się. Co prawda trochę, jak zwykle w takich grach na fartucha, ale jest. O, i tutaj następnym etapem, ostatnim etapem, następną przeszkodą, która dochodzi do, do tej całej gamy rzeczy, które mają nas zabić, są płomienie ognia. Ale no, nie jest to nic nadzwyczajnego.
I hop, do przodu. Warto wylądować tutaj na tej ostatniej. To daje nam trochę pewien zapas pola manewru później, bo jeżeli polecimy do przodu, to potem mamy gorzej z kontrolą tego wszystkiego, bo tam jest większy burdel. Więc o, najlepiej, teoretycznie można spróbować, zobaczymy, może się, może będzie lepiej. Też nie wydaje mi się z tego, co kojarzę, bo tutaj w tym momencie mamy, chociaż nawet, nawet mogłem się, o właśnie. Też jednak nie, jednak dobrze mówię. Tam po prostu widzimy więcej i możemy przewidzieć to, co ważne, żeby tutaj na, na początku tego etapu zdążyć na ten przedostatni rządek, bo inaczej, o, jeśli tutaj nie, nie damy rady, no to wtedy jest już problem się robi. Nie rozumiem teraz. Dobra. Zróbmy mały przystanek po, po tej próbie, jeśli mi się nie uda, i wezmę to, utnę. Chociaż może teraz nie będzie tak źle. Dobra, chyba nie będę musiał tego robić, bo nie chciałem Państwa tutaj wszystkich Was męczyć mm, moimi porażkami, ale jak widać się w końcu udało. To nie było już łatwe. Tak ładnie szło i, i się zepsuło. Ale mam nadzieję, że teraz już dalej nie będziemy mieli takich problemów. Okej, za szybko. Dobra, jakoś uratowałem się jeszcze. O, o, mamy tu coś? O, o! O, kurde, prawie. <laughs> To już było trochę ryzykowne. Ale no już... Jak się aż tak bardzo posypało, to trzeba było się ratować. Wow, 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 wow. Za daleko? No dobra. Czyli tu nie ma co tak wyskakiwać, bo tam z przodu też ich nie ma za wiele. No dobra, ale bez takich. Dobra. Nie, nie, nie. Ta się tu wygrzebuje, no. Ja tu też nie jestem w to specjalistą. O, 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 o. Dobra, dobrze mnie te nie zabijają chociaż. Te, te dotknięcie tych konstrukcji drewnianych. Dobra. Także to już pół sukcesu. Więc... Ła! Rzecz w cara.
A tutaj... Kurde, czemu to mnie zatrzymało? Hmm. Musimy zdążyć przed tymi opadającymi. To jest y, dosyć ważne. Tylko tyle, że mamy dosyć dużo czasu na to. Kurczę. Ta plansza nie jest jeszcze taka tragiczna. Tamta chyba była, miała, była jakaś pechowa dla mnie. Bo ogólnie całość tego, hmm, jakby tego świata, nazwijmy to, nie jest jakaś taka tragiczna. O, okej, dobra, tu spokojnie już teraz dojedziemy. Nie ryzykujmy, bo nie ma potrzeby na tą chwilę. I także nie mam, tak nie pobiję żadnych rekordów świata. Więc na razie chciałbym pokazać Państwu tylko te plansze, które tutaj są. Łożesz. No dobra, trochę, trochę teraz zepsułem. Więc także... Ła, co tutaj się dzieje? W ogóle w tej grze się dużo generalnie dzieje. Aha, czyli tutaj jak nie wybijemy... Dobra, czyli tak to, to, to chodziło. Czyli jak widać, trzeba być na samym początku, niezależnie od wszystkiego. Bo jeśli nie będziemy na tej ciężarówce pierwszej, o tej tutaj, to mamy niestety problem, bo nie doskoczymy po prostu, nie ma takiej szansy. Ok, teraz tu i w dół. To już jest taka... O ile mi dobrze... Kurwa. Jeżeli dobrze właśnie trafię, to, to już nie był, to już był koniec sekwencji, to już tam już było prościej, z tego co pamiętam, ale no... Tyle było z teorii oczywiście, jak to zresztą zawsze właśnie widać. Jak zacznę coś mówić, że jest prosto, łatwo i, i fajnie idzie, to zawsze kończę z jakimś młotkiem w głowie albo czymś podobnym. O, o, nie mam tego dasha, ale dobra, chyba trafię. Dobra, trafiłem. Ok, jeszcze zostały teraz te podbijanie. Ale to już... Czemu? Ale fart to był. No dobra, jakoś się udało. Czyli mamy pierwszą część, czyli średniowiecze za nami. Przechodzimy do części szóstej, czyli do starożytności. Tutaj głównym problemem jest środowisko tak zwane, czyli tak zwane, w sensie środowisko w sensie układ plansz. Nie ma żadnych takich, raczej niewiele jest takich właśnie jakichś maszyn oblężniczych, które, czy laserów, czy innych takich tam rzeczy, które mogły nas zabić, a jednocześnie jest właśnie dużo jest takich przeszkód typu właśnie um, dziury w ścianach i przeskoki, które trzeba jakieś o takie o, zrobić, także tu jest y, większym problemem, jeśli chodzi o, o te etapy.
Także to jest większy problem. Dobra, udało się. Okej, dobra. To spróbujemy jeszcze oczywiście w miarę możliwości poganiać, ale to też bez ryzyka jakiegoś większego. Żeby to zrobić dzisiaj, a nie za tydzień. Bo jest tu kilka takich etapów, które są naprawdę, wymagają precyzyjnego celowania z tymi skokami. Ale no, oczywiście wszystko się da zrobić przy odrobinie szczęścia i praktyki. O, i też oczywiście można trafić między dwie ciężarówki, które mają piętnaście centymetrów przerwy, zamiast na nie, na którąś z nich wybrać sobie losową. Ale nie, po co? Yy, dobra, to nieważne. Powtarzamy. Jedziemy dalej. Tutaj. O, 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 dobra. I będziemy się ratować jeszcze. Spowolnienie czasu jest naprawdę bardzo fajne i to naprawdę dużo pomaga, przynajmniej takim mm, osobom, tak jak ja nie mam umiejętności takich zręcznościowych zbytnio, przynajmniej jakichś takich nadmiarowych. Dobra, okej, dashem i dobra, trafiłem tym razem w te dwie ciężarówki. Tym razem się udało. Sze- Ojej, sześć trzy już przed nami, także mam nadzieję, że niedługo zbliżymy się... O, tu, to jest jedna z gorszych plansz, ponieważ tutaj mamy jakby... Musimy się zabawić w Frogera, czyli w żabkę, która przechodziła przez jezdnię dla, dla starszych graczy gra znajoma, dla młodszych już niekoniecznie, ale ułamki sekund. No. Okej. Przyfartuchaliśmy, co prawda to było trochę no, duży fart na szczęście, no ale jest ta nieszczęsna plansza za nami, więc dalej z tego tutaj nie jest już tak tragicznie. Poza jedną jeszcze później, jednym poziomem. Okej. Czemu ja nie skoczyłem? Co ja zrobiłem teraz? No dobra, okej, to, to było już, no... Mhm. To był wysoki skill tak zwany. No ale no to już, że tak powiem, nie ma na to rady.
Ja pi-, ale fart. Się uratowałem. Dobra, tym razem poszło dobrze. Już połowa na, prawie za nami. Znaczy połowa drugiej połowy. Jakkolwiek to nie nie zabrzmiało. Jakkolwiek to nie brzmi. O, tym razem mamy bombardowanie z obu stron. Ale no to jest jeszcze do, do przeżycia. O. Dobra. Tu jest... A, tu są... Doszło coś nowego. Co zapewne za chwilę zaraz zobaczycie. A mianowicie... O, muckarnia doszła. Więc... Generalnie muckarnia nie polecam. Mucić to, to my, nie nas. Cytując klasyka. I tu mamy jeszcze muckarnię w wersji drugiej, ale to na szczęście nam już w tej chwili nie groźne, więc jest ok. Tutaj często też w tej, w tym świecie często gęsto będą pojawiały się właśnie teraz w tych dalszych etapach te zmiany kierunku, czyli wyskakując musimy się odwrócić tyłkiem do o sto osiemdziesiąt stopniów, tylko i bardzo dużo muckarni jest jeszcze. I znowu do tyłu. No i <clears throat> udam, że tego nie widziałem, żeby się nie denerwować. Udam naprawdę, że tego nie widziałem. Tego też nie widziałem. Noż! Jasna choinka. Mam wrażenie, że nie ma bezpiecznych ciężarówek. One są za każdym razem losowo się jakby trochę to ustawia wszystko. Mam takie przynajmniej wrażenie, chociaż może się mylę. Bo to, to mam wrażenie, to ułamki sekund różnią te ciężarówki i czasami się ustawią lekko inaczej, a czasami nie. Dobra, ale nieważne. Mamy za sobą sześć siedem, także zostało jeszcze tylko trzy. A, to jest... Tutaj mamy z kolei świat, który się kołysze bardzo mocno. Ale to też nie, to nie było jeszcze naj-, takie najbardziej tragiczne.
Bo tu można, o, i powinniśmy dolecieć. Okej. Także to nie było jeszcze najgorsze. Teraz doszło właśnie, dochodzi kolejna mechanika jakby, czyli wściekła kula, która nas miażdży. I to jest chyba najbardziej udało mi się na tej pojedynczej. Więc z tych podwójnych zawsze skakałem, z tych tutaj. Znaczy zawsze, wtedy kiedy to robiłem poprzednio. Więc... No ale no... Okej. I na pewno się nie uda to na tą, na tą przedostatnią skoczyć, bo to się nie ma takiej szansy. Ważne, żeby dash doładował i... I teraz na ciężarówkę. Dobra. Czyli tutaj to jest jedyna metoda. Ja innej nie wymyśliłem. A to już sześć dziewięć było, dobra. Czyli ostatnia. Teraz już jest w ogóle masakra, bo trzeba tutaj dolecieć do ciężarówek tak, żeby ona nas nie zdążyła zmiażdżyć. Nie pamiętam, która to chyba musi być ta chyba podwójna teraz. Tutaj właśnie, chyba do tej podwójnej trzeba tam zdążyć, jeśli mnie pamięć nie myli. Bo inaczej nie mamy nawet szans, żeby tutaj coś z tym zrobić. Tak? Czy mi się tak zdawało? Może taki bug był. Dziwne. No dobra. No nie, chyba dziury nie ma niestety. Chyba tylko jakiś bug był. Wizualny albo coś. Dobra. Noż. Głupia ciężarówka. Ok, czyli tak można spróbować po prostu się tutaj, o, wskoczyć. Dashem do tyłu. Ciężarówka. I poczekać na dasha i liczyć na to, że się, o, uda. No dobra. W takim układzie skończyliśmy to, co już powinno być zrobione wcześniej, ale niestety się nie udało. Także zakończmy moje męki i wasze w sumie też. Także do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku.